Piła.
Hity na czasie.
105,6.
Wydaje mi się, że po tym meczu daliśmy szansę młodym zawodnikom, którzy godnie zastąpili kolegę Pieczonka. Chciałbym powiedzieć, że chcę mieć takich zawodników, którzy są związani z klubem nie tylko przez kwestię finansową, ale również inne kwestie, które decydują w niektórych momentach o zwycięstwie tego zespołu.
Radio SK.
Uważam, że treningi, które teraz są, bez udziału Staszka Pieczonki, są zawodnicy tak zdeterminowani do dalszej pracy, że na pewno zespół będzie jeszcze grał jako zespół, jako całość. I nie będzie jakichkolwiek momentów, czy jakichkolwiek poczynań, które zespół rozbijają od środka. Czyli mi chodzi o to, że zespół jest maksymalnie zmobilizowany teraz na treningach, a tak nie było. Wszyscy się oglądali na Pieczonkę i wszyscy uważali, że cały ciężar meczu Staszek ma wziąć na siebie. Pieczonka czuł się bardzo silnie, bo rzeczywiście jest to zawodnik z górnej półki. No i też uważał, że za dużo nie musi trenować, bo na pierwszą B to, co on gra, to mu wystarcza, a nam tego nie wystarczyło.
Radio SK.
Tak, jest to prawda, że chcemy pozyskać do Jokera bardzo utalentowaną, najlepszą siatkarską młodzież w Polsce. Tak, na przyszły sezon trwają rozmowy, jeszcze za wcześnie, żeby mówić o konkretach, ale rzeczywiście to jest kwiat naszej siatkówki, polskiej siatkówki, jeśli chodzi o młodzież.
SK.
105,6.